Ale poczekaj, a pytanie, czy lizanie to już jest robienie loda?
No. No właśnie.
No nie pytaj mnie, ja zapytałam ciebie.
<laughs> To ja się na tym znam. To, że raz mi się o piątej rano coś walnęło, to... <laughs> Jest takim teraz, że jestem ekspertem, że ci powiem, że wiesz, Magda, no to zależy.
No ja nie wiem.
Ja nie wiem, ty no...
Lizać to jest jeść. No bo jak...
No ale dobrze, no, no, no dobra, no.
Czekaj, bo ty nie chciałeś tu być. Yy... Weź ty, ale tak serio mi powiedz, czy samo lizanie to już jest robienie loda, czy to jest tylko jakiś tam... Mm. Aha, że ona ma, nie, nie wkopuj przyjaciółki. To ty nie miałeś asertywności, żeby tu nie przyjść. Nie, ale no tak czy nie, tylko tyle.
Twoim...
Twoim zdaniem.
Mhm.
Tak, a, okej.
Tak, a.
Okej.
A ty byś uznała?
No właśnie chyba nie.
No ale tak jak komuś dajesz buzi w policzek, to nie jest całowanie się z kimś.
No nie. A lizanie to nie jest robienie loda.
<laughs> Jak my łatwo wytłumaczamy zdradę. Masz takie, ja tylko buzi w peniska dawałam, to na przywitanie kulturalnie.
No, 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 mój malutki gołąbeczku, no i...